Nazywam się Prędkość. Raz mnie widzisz, a raz nie. Możesz mnie czuć lub nie. Jestem bardzo pociągająca. Ja spowodowałam miliony wypadków i zniszczyłam więcej pojazdów i rodzin niż myślisz. Mam w czym wybierać. Kuszę nieustannie. Nieważne jaka marka pojazdu, w każdym czuję się bardzo dobrze. Wyciskam z niego wszystko. Kocham motocyklistów. Moją ofiarą może być każdy. Bogaty, biedny, stary, młody. Zabijam doświadczonych i młodych kierowców. Zbieram największe żniwo na drodze każdego dnia. Jestem w tym najlepsza. Mogę zabrać życie tobie lub innym, którzy staną na twojej drodze. Jestem sprawczynią największych tragedii. Wywołuję rozpacz i łzy. Niejednokrotnie zabieram ci dorobek życia, a w zamian pozostawiam wyrzuty sumienia. Chcę, abyś patrzył na życie tych, którym zabrałeś bliskich lub doprowadziłeś ich do kalectwa. Matkę, ojca, dziecko. Nie przewidzisz, kiedy mnie spotkasz na swojej drodze. Nie myśl, że nade mną zapanujesz i okiełznasz, kiedy zechcesz. To ja decyduję, jak to się skończy. Jedyne, co mnie hamuje, to pomiary prędkości. Jestem prędkością. Bardzo często doprowadzam cię do euforii. Ale wiedz, moja siostra to śmierć. I pamiętaj, ostrzegałam cię.